Siema, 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 witam was w kolejnym odcinku z najlepszych modów do farminga. Dzisiaj zobaczycie kilka naprawdę fajnych modów, między innymi na sanki, jarmarki świąteczne, piękną polską mapę, ale taką przepiękną, oraz różnego rodzaju sprzęty i stodoły na wasze gospodarstwa. Witam was jeszcze raz i przypominam o tym, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz subika. Wbijcie też na naszego Discorda, link macie oczywiście w opisie. I chciałbym jeszcze dwie szybkie wiadomości wam przekazać. Pierwsza jest taka, że zapraszam was jutro o godzinie osiemnastej na kanał, bo będzie live z konwoju. A druga wiadomość jest taka, że w sobotę o czternastej będzie kolejny odcinek zestawów. Jakbyście też nie wiedzieli, to w niedzielę będzie rozwiązanie konkursu z drugiego odcinka najważniejszych modów, więc jak ktoś jeszcze nie wziął udziału, to zapraszam, bo macie czas do jutra, czyli do piątku do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. A teraz bez przedłużania lecimy z odcinkiem. No to pierwszym modem w dzisiejszym odcinku jest mod na sanki. Sanki podpinacie do ciągnika albo jakiegoś samochodu, no i działają. Jednak, no, żebyście mogli sobie nimi pośmigać, to potrzebujecie multiplayera i kogoś na multiplayerze, w sensie jakiegoś ziomka, bo samymi sankami sobie sami nie pośmigacie. Ale jak widzicie, sanki naprawdę działają, da się nimi jeździć, fizykę też jako taką swoją mają i oczywiście są też bardzo ładnie zrobione, nawet te progi na dole, nie wiem jak to się nazywa, no ale też są one fajnie odwzorowane, więc modzik jest na pewno fajny i go wam bardzo polecam. Ewentualnie może jeszcze wam posłużyć na singlu, jak na przykład weźmiecie te sanki do jakiegoś tam garażu albo do takiego schowka, to będzie, wiecie, taki, taka ozdoba powiedzmy na wasze gospodarstwo. Drugim modem jest mapka Dąbnica. Jest to mapka z super polskim klimatem. Naprawdę mapka mi się osobiście bardzo podoba i od razu mówię, że ta mapka będzie na sto procent w drugim odcinku z najlepszych polskich map, bo będzie niedługo taki odcinek, ale tak tylko mówię. Ale no nie wiem, od czego mam zacząć przy tej modyfikacji. Mapka posiada sto trzydzieści pól średnich, dużych i małych, e, różnego rodzaju pola, między innymi na przykład proste, a długie, czy krótkie, a wygięte, wiecie o co chodzi. Naprawdę ta mapka spodoba się każdemu. Ja na przykład lubię bardzo proste, a długie pola, więc najbardziej odpowiada mi centrum mapki oraz wschód. Mapka posiada też pięć dodatkowych plonów, czyli lucernę, koniczynę, marchew, cebulę, żyto i pszenżyto, czyli sześć w sumie. I wszystkie one mają bardzo ładną teksturkę. Mapkę tej mapy widzicie teraz na ekranie, ale no serio jest to pierwsza mapa, przy której no nie wiem co ja mam powiedzieć, bo jest ona po prostu idealna. Tekstury są bardzo ładne, różne wsie na tej mapce są też bardzo ładnie zrobione. Możemy spotkać różne przejazdy kolejowe, które są po prostu piękne. Często nad mapką lata też jakiś balon albo samolot i ten samolot jest naprawdę głośny, więc jak coś usłyszycie, to od razu patrzcie się na górę. Mapka ogólnie bardzo fajna, super naprawdę i teraz nie będę gadał, sami się przyjrzyjcie tej pięknu tej mapy.
Trzecią modyfikacją w tym odcinku jest mała, stara przyczepka służąca do przewozu drewna lub bel, albo taką zwykłą na plony. I ta naczepka, tak jak mówiłem, jest mała, bo pojemność ma tylko dwa tysiące litrów. Możemy też sobie podczas tuningu wybrać, czy ma być ona nową naczepką, czy taką starą, zardzewiałą i to samo z kołami. Modzik jest naprawdę fajny i polecam go każdemu, bo na starej mapce ze starymi, starym, biednym klimatem to może być po prostu użyteczna, a na takich nowszych mapkach z większym gospodarstwem to może stać po prostu jako taki obiekt dekoracyjny i no. Naczepka jest bardzo ładnie zrobiona, a szczególnie w tej konfiguracji starej, bo te rdzy są piękne. Kolejnym modem jest kurnik, który jest mały i to dosłownie, bo pomieści raptem siedemnaście kur i kosztuje on tylko dziesięć tysięcy. No i jest on bardzo ładny, ale wygląda tak jak teraz widzicie. Bardzo w nim podobają mi się te wszystkie detale, no bo widać, że ten kurnik jest dosyć stary, więc ma też różne załatania, jakieś tam popękania, wiecie o co chodzi. Fajne w modelu są też drzwi, w sensie dwoje drzwi, wiecie o co chodzi, bo możemy otworzyć te przednie wielkie oraz tą taką małą boczną tam z prawej strony. Modzik posiada jeszcze parę takich detali jak na przykład otwór wentylacyjny z cegieł, w sensie z braku cegieł jako otwór, wiecie chyba, jakieś tam szyby brudne, rowery, rury i tak dalej. Fajny modelik, tak samo jak ta naczepka. Na stare mapki może być użyteczna, a na większe gospodarstwo może stać jako taka, no znowu ozdoba, albo ewentualnie mały magazyn, ale też w takiej bardziej formie ozdoby. Kolejnym modem jest Brickshed i jest to mod na po prostu taką ceglaną wiatę. Jest ona bardzo ładna, tak jak teraz widzicie. Jest też ona zrobiona w takim bardziej starym klimacie i tak na nowe gospodarstwa też na pewno się nada. Wiata posiada bardzo ładną teksturę ścian, widać tam, że te cegły są trochę poniszczone, albo na przykład, że bluszcz je przetegaca, no nie wiem jak to powiedzieć, ale no wiecie o co chodzi. Co tutaj można więcej o niej mówić? Widać, że autor bardzo się postarał i wykonał no super robotę, bo naprawdę ta wiata wygląda przeobłędnie. Kolejnym modem jest mod o nazwie Polish Barn i ten mod dodaje no polską stodołę. Ta stodoła jest właśnie w takich powiedzmy polskich klimatach, zbudowana jest z czerwonej cegły na dole, a góra z białej. W sensie nie wiem jak to nazwać, ale no wiecie o co chodzi. Ale jest to ładna stodoła, ma też bardzo dużo otwieranych drzwi, które otwierają się różnie, ale bardzo ładnie. W sensie ta animacja jest przepiękna, naprawdę. Nie wiem co jeszcze mogę powiedzieć. Sami widzicie tego moda, więc też sami sobie musicie go ocenić. Moim zdaniem naprawdę super modzik i użyję go w mojej serii z farmingiem na live'y, ale to jak mówiłem jeszcze za jakiś czas, nie wiem jeszcze kiedy będzie. Kolejnym modem jest Eurospand, Eurospand Pack. Jest to taka paczka trzech rzeczy, czyli po pierwsze przyczepy z trzypunktowym zaczepem do traktorów, które jej nie posiadają, nawet po przeczytaniu tego nie rozumiem co to jest, oraz też dwóch rozsiewaczy nawozu. No jest to taka mała paczuszka, ale bardzo fajna. Niestety te rozrzutniki mają bardzo małą pojemność, niby można je powiększać, ale nadal no jest to niewiele. Jednak mają różne konfiguracje tego rozrzucenia, w sensie na jaką odległość mają rozrzucać ten nawóz. Jest to osiemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem oraz trzydzieści sześć metrów, więc no naprawdę dużo.
Wszystkie pojazdy, a bardziej, no nie wiem jak to nazwać, no wszystkie te rzeczy z tej modyfikacji są naprawdę bardzo ładnie zrobione, no i chyba tyle. Kolejnym modem jest mod o nazwie Sawmill, coś takiego, czyli tartak. I ten mod dodaje taki mini tartak, który możecie postawić sobie na waszym gospodarstwie. I dlaczego dałem go w tym odcinku? Ten mod, no umówmy się, idealny oczywiście nie jest, bo nie ma na przykład żadnej animacji niszczenia drzewa, w sensie, no wiecie o co chodzi. Ale jakoś tak mi się po prostu spodobał. Jest ładnie zrobiony i no, fajnie wygląda po prostu. Jeśli się wam nie spodoba, to możecie sobie inny model tego tartaku znaleźć albo obejrzeć jeszcze dalej odcinek, bo tam będzie jakiś taki mod, powiedzmy, odpowiadający temu. I wtedy możecie sobie postawić właśnie jakiś mod na waszym gospodarstwie, bo taki tartak na waszym gospodarstwie się na pewno przyda. Nie musicie wtedy z drewnem jeździć do tartaków. Kolejnym modem jest Christmas Market Farming pięć i jest to taki mod na dekorację na jarmark świąteczny. Mod doda między innymi kilka różnych stanowisk z różnymi rzeczami do jedzenia czy tam picia, które możecie zobaczyć na ekranie. Jest też tam kilka latarni, wejść do starego jarmarku, ławeczka, no i oczywiście choinki. Więc jak widzicie, naprawdę dużo rzeczy znajdziecie w tej paczce. I może to wam się przydać nie tylko wtedy, gdy będziecie chcieli gdzieś na mapce zbudować taki jarmark, ale też możecie na przykład ławki albo lampy użyć na waszym gospodarstwie. Wszystkie rzeczy są zrobione fajnie. Jednak widziałem kilka takich rzeczy, które tak mi się wydaje, że powinny zostać inaczej zrobione. W sensie, no wydaje mi się, że to są jakieś tam błędy, wiecie o co chodzi, ale i tak modzik jest naprawdę fajny. Ostatnią modyfikacją w tym odcinku jest Christmas Market Trees i jest to modyfikacja dodająca dwa takie stoiska, bo nie wiem jak to można inaczej nazwać, no ale dwa stanowiska z choinkami. Jedno jest takie statyczne za cztery tysiące i na nim zarabiacie sześćdziesiąt, czterdzieści lub dwadzieścia złotych czy tam tej waluty w farmingu za godzinę. No jest to taki zarobek, że to niby pracuje, ale to jest statyczne, wiecie o co chodzi. A drugi budynek kosztuje tysiąc i tam możecie sprzedawać wasze drewno i niekoniecznie choinki. Też jest to w jakimś sensie tartak, ale taki milszy dla oczu. Ten mod też idealnie pasuje do moda poprzedniego, więc możecie sobie zmieszać budynki z tych dwóch modów. No i tyle w dzisiejszym odcinku. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jaki mod się wam najbardziej spodobał. Pamiętajcie też o łapeczce w górę oraz o subiku. Wbijcie na naszego Discorda, na którym jest już ponad pięćset osób, więc no naprawdę dużo. No i co? Do następnego, siema, no i cześć!